Tam jest buteleczka.
Nie, bo to jest dla skałkowców, nie? To wejdzie na tą najwęższą. Ja! I zostawię tam butelkę.
A tutaj też.
Nie wiem, zobaczę.
Tutaj naokoło, bo beton na zaprawę przykleimy. Mamy potem jeszcze beton, to jeszcze tutaj beton zrobimy.
Ale co, no bo włożymy. Aha, żeby zrobić, żeby jako klej, tak?
Tak, jako klej z boku, potem my zaraz dołożymy i położymy. Położymy.
Całe przedsięwzięcie zaczęło się w dziewięćdziesiątym ósmym roku i szczerze mówiąc, to, że dzisiaj po raz kolejny wkopujemy akt erekcyjny, to jest dowód na to, że jesteśmy konsekwentni z jednej <laughs> strony, ale z drugiej strony to nie jest jakiś powód do, do szczególnej, do szczególnej dumy. To, że się mieszkańcy troszczą, to jest do, dowodem tego jest to, że, że ten akt erekcyjny nie przepadł, że y, mogło dojść do aktu wandalizmu i, y, i on mógł po prostu zaginąć. Mamy tę wersję oryginalną i go dzisiaj tutaj raz jeszcze będziemy mogli umieścić we właściwym miejscu. Tutaj sporym wzruszeniem widziałem podpisy osób, które na tym akcie erekcyjnym się podpisały, choćby już nieżyjący ksiądz arcybiskup Marian Przykucki. I to już jest dowód, że, że ten pomnik już jest historią tego miasta, tak? To, to już on już nie tylko upamiętnia tradycję Rzeczpospolitej, ale, ale już jest cząstką historii współczesnej Szczecina. Dlatego ja bym prosił panów o to, żebyście w tej chwili rozpoczęli przynajmniej ten...
Dalej zawiesz.
To męska sprawa.
No dobrze, to teraz myślę, że każdy po kolei.
Na boki może połóżmy jako swoim.
Na boki. Nic na boki.
Tam na linie?
Symbolicznie spadła.
Mówi nic na boki.
Swoim.
Przewodniczący, proszę, kto kolejny?
Ty, ty, śmiało. Tylko nie chcę się wdrapać.